Wyjazd w okolicy Biebrzy był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału Ptasia Strefa za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję.
siódmego maja, trochę po piątej, tuż przed szóstą. Jesteśmy w miejscowości Mścichy, a to znaczy, że wchodzimy na szlak Biały Grąd na Biebrzy. Ciekawe miejsce, gdzie potencjalnie można zobaczyć tokujące bataliony na drodze, śpiewające rycyki pośród łąk. Zobaczymy. Na razie wszędzie śpiewają sobie słowiki szare i zobaczymy. Przed nami trzy kilometry mniej więcej do wieży widokowej przez fajny krajobraz. Czy będzie sucho, czy mokro, nie wiadomo. Raczej już będzie sucho. I mo- I możemy potwierdzić, rycyki są. Znowu startuje rycyk, leci sobie koło nas. Jednego udało się nagrać, całkiem chyba spoko. Wieje trochę wiatr, więc muszę używać tej osłony na obiektyw, yy, przez co jest trochę trudniej. No rycyk sobie lata, żeby mu zrobić zdjęcia to specjalnie nie bardzo. Przynajmniej na razie. Może na powrocie schowam sprzęt do nagrywania głosów. Znaczy schowam. Po prostu wyciągnę aparat i spróbuję jakieś zdjęcia. Na razie jest jeszcze ciemno, bo chmury idą. Takie deszczowe. O, bociek sobie leci. W każdym razie posłuchajcie sobie głosu rycyka. Potwierdzam, są też bataliony. Widziałem statko przed chwilą, przeleciało sobie, ale daleko. I też nie można było nic im zrobić. Bataliony to raczej nagrać, sfilmować, zdjęcia zrobić niż, niż yy, nagrać ich głosy. No natomiast no, te były w locie, jest jeszcze ciemno, Coolpix nie bardzo da radę. Zobaczymy, może później będą. No, no nie były na drodze, poleciały gdzieś w łąki. Ale cały czas latają tu jakieś czajki, dużo bekasów, krzyków. I zimno jest, zimno jest. Ale nie wiem, czy w plecaku mam dodatkową bluzę. O, patrzcie. Młode wierzby głowiaste. Tam wcześniej były takie posadzone, nie, nie wszystkie się przyjęły, a tutaj Takie paruletnie już coś, co znika z polskiego krajobrazu, a jest bardzo ważne też dla ptaków, bo w starych wierzbach głowiastych gniazduje masę dziuplaków. Wiele ptaków tam kryje swoje gniazda. To jest też e, siedlisko naturalne pójćki, która w tej chwili już się chyba prawie w całości do budynków przeniosła. W każdym razie wszędzie wierzby głowiaste znikają. Bardzo cieszy widok, że ktoś jednak jeszcze je dosadza. Na razie tak gęsto, pewnie później jakaś wypadnie. Widać, że niektóre usychają, ale te mają się bardzo dobrze. I bardzo dobrze, że są wierzby głowiaste sadzone jeszcze. To bardzo cieszy. Szkoda, że tak mało. No i zasiadło statko batalionów jakieś sześćdziesiąt metrów od nas. Niestety trawa jest na tyle wysoka i turzyce, że ee, kiepsko je widać. Mogę filmować trawę, ale one tam są. Kusi mnie, żeby poczekać. Może wyjdą jeszcze gdzieś tutaj. Jest trochę takich miejsc, gdzie gdyby przysiadły czy przeszły, to dałoby się je zobaczyć. Na razie, na razie zapadło stado. Nie wiem, kilkanaście. Jakiś filmik udało mi się zrobić. Jest nieostry, jak leciały, ale no jest, zobaczcie. Są bataliony i nie ma problemu, żeby je tutaj zobaczyć na tym szlaku. Rzeczywiście rycyk też co chwilę się podrywa i siada. Niestety, kiedy siada, znowu go nie widać. Zimno bardzo jest dzisiaj. Wieje, trochę się średnio przygotowałem, ale już trudno. Ja tu sobie czekam, bo tutaj jest dziesięć batalionów, a kawałek dalej wyskoczyło stado. Mam zdjęcie zrobione. Już teraz niosę wszystko na sobie na wierzchu i nie wiem, jak się poruszać. Naprawdę trzeba będzie chyba w wózek zainwestować. Oczywiście żartem mówię to, bo się nie da. No niestety. Coś za coś. W każdym razie to stado batalionów duże przekonało mnie, że trzeba iść w tamtą stronę. Może uda się jakieś tokowisko nagrać, może będzie tam bardziej płaska łąka i będzie można je oglądać nie tylko w locie, ale zrobiło niezłe wrażenie. Rycyka mamy nagranego, może się nagra jeszcze lepiej. Nie ma co czekać, trzeba iść. Niektórzy tu jeżdżą samochodami, nie wiem, czy można, czy nie można. Natomiast nie wyobrażam sobie w takim fajnym miejscu jechać w aucie i przegapiać większość rzeczy tak naprawdę, co tutaj się dzieje, bo przecież to nie sposób wszystko wypatrzyć z samochodu. Nikt nie jest takim asem, że z samochodu wypatrzy wszystko, co jest skryte gdzieś pośród traw. Przemieszczając się powoli, dużo lepiej można chłonąć ten teren, zdecydowanie. Podróżniczek. Następny podróżniczek, może tego się uda. I jeszcze jeden. Dwa naraz. Jest ich tu trochę.
No i udało się nagrać podróżniczka. Eee, jest ich tutaj co najmniej cztery już, a jeszcze nie koniec. Właściwie gdziekolwiek zaczynają się drzewa, jakiś ols, to śpiewają podróżniczki, więc jest ich tu trochę. Eee, nagranie może nie jest jakieś cudowne, bo jednak zerwał się dosyć silny wiatr i ten szum liści też się nagrywa. No ale jest, ale jest i jest bez słowika w tle, więc, więc fajnie. Niestety pogody się nie wybiera, jak się planuje wyjazd na pół roku do przodu. No, o, takie są też do przejścia wody, ale to bez kaloszy, jak ktoś ma dobre buty, to da. E, rozdmuchało się, nagrałem właśnie wodnika, głos kontaktowy, w tle jakiś bąk się odzywał. Potem nagrywałem potrzosa na krzaku wierzby. No to mam takiego potrzosa w dźwięku tornada w tle. Bo tak to mniej więcej brzmi w mikrofonie.
Drodzy Państwo, jeśli nie rozumiecie nic z tego, co mówiłem, to znaczy, że wszystko z Wami w porządku. Ja też nie rozumiem. Niestety, zerwał się bardzo, ale to bardzo silny wiatr, który pokonał moje mikrofony i ich antywiatrowe zabezpieczenia. Teraz podczas montażu miałem dwa wyjścia. Pierwsze, zakończyć ten film w tym miejscu. Drugie, improwizować i dodać głos, który wiatr mi odebrał. Wybieram opcję numer dwa. Może być ciekawie. Jest super, bo przestało padać i nie jest super, bo jeszcze mocniej wieje. Zasięgnęliśmy języka u miejscowych i podobno najlepsze tereny rycykowe i batalionowe mamy już za sobą. Ale idziemy zobaczyć rybitwy białoskrzydłe, które na Pomorzu widuje się bardzo rzadko. Przed nami rozlewisko na drodze, a przy nim kilka żerujących rybitw białoskrzydłych. Jeszcze nie wiemy, jak je przejść bez kaloszy. Jest tak zimno, że tak naprawdę jest mi wszystko jedno, byleby do przodu.
Dobra. Słuchajcie, jedno rozlewisko na drodze i kilka żerujących rybitw białoskrzydłych dosyć blisko. I sfilmowałem i chyba zrobiłem nawet kilka fajnych fotek. Bo dzięki temu, że jest wiatr, to one tak sobie zawisają w powietrzu. A my teraz zastanawiamy się, jak to przejść bez kaloszy.
Dobre buty, żeby nie nalało się górą, to by nie przemokły.
Ciepła jest! Mam nadzieję, że najgłębsze jeziorko mam już za sobą. W razie czego skarpety mam w kieszeni. Natomiast tutaj te mniejsze powinno się w butach e, pokonać. No wszyscy tu mieli kalosze, myśmy zabrali ze sobą wodery na wyjazd. Nie spodziewałem się tutaj wody. Natomiast wodery zostały oczywiście w samochodzie, no bo po co, nie? Brać je i dobrze, bo szkoda stóp męczyć. Ale dobra, do wieży zostało mi jakieś dwieście trzysta metrów i widzę z dwa oczka wodne, chyba mniejsze niż to, które było, no, powyżej kostek. Do pół łydki powiedzmy. Ale spoko, woda mokra, wszystko się zgadza. I tak jest zimno, i tak jest zimno, co za różnica.
No cóż, to rozlewisko nie było wcale ostatnie, a te kolejne wcale nie były płytsze. W końcu uznałem, że nie ma sensu zdejmować butów, bo trzeba dojść do celu, jakim była wieża widokowa.
No i dotarłem do wieży.
Dotarłem tam niekoniecznie suchą stopą, bo wody miejscami było po kolana, ale było warto. Przy wieży kilka sporych stad batalionów, w sumie z kilkaset ptaków. W większości żerowały, choć część osobników też tokowała. To nie to samo, co można było zobaczyć na starych polskich filmach przyrodniczych, które powstały, gdy te ptaki dość licznie odbywały tu lęgi, ale to, co widziałem, i tak bardzo cieszy. Obecnie zaglądają tu bataliony będące na wiosennej migracji. Oprócz nich widziałem biegusy zmienne, rdzawe i brodźce śniade. W oddali kilkanaście czapli białych. Ze względu na silny wiatr i zimno postanowiłem wracać i skoncentrować się na rycyku. Tym razem brnąłem przez rozlewiska bez zbędnego zastanawiania się. Woda była mokra i cieplejsza od zimnego wiatru. Wracając strzeliłem kilka fotek rybitw białoskrzydłych. Ptaki podlatywały te, nie okazując lęku, na kilka, kilkanaście metrów. Jak widzisz, chwilami wcale nie było lekko i przyjemnie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem i o ile jeśli tego jeszcze nie robisz, to dasz suba ptasiej strefie. Te rzeczy można zrobić niezależnie od warunków pogodowych, nic nie kosztują, a pomagają rozwijać kanał i zachęcają do dalszej pracy. Dzięki.
Wracamy i wyobraźcie sobie, że w którymś momencie patrzę, cztery metry od drogi siedzi rycyk. Niestety nim uniosłem aparat do góry, on wystartował, odleciał, ale przeleciał blisko.
I spróbowałem uchwycić kilka zdjęć. Wtedy on się poderwał i kilka zdjęć udało się go zrobić w locie. Usiadł dalej. Tam próbowałem go troszeczkę pofilmować. Wszedłem kilka metrów dalej i znowu po drugiej stronie drogi patrzę, siedzi rycyk jakieś trzydzieści metrów tutaj Coolpixem. Jakieś fotki udało się zrobić. Spróbowałem też nagrać dźwięk, aczkolwiek warunki są straszne. Tutaj teraz tak strasznie nie wieje, bo tu krzak jest, który nas osłania, ale, ale dramatycznie mocno wieje i taka pogoda zupełnie nie nadaje się do nagrywania głosów ptaków. Nawet jeśli mikrofon ma super yy, osłonę, to i tak te wszystkie szumy krzaków, trawy, on to wszystko też zbiera i, i jest fatalnie. Natomiast no coś się, coś się udało. Opuściliśmy szlak Biały Grąd i teraz jesteśmy na szlaku Kładka z niedaleko twierdzy Osowiec. Mały taki szlak, gdzie będą pomosty, kładeczki nad takim rozlewiskiem fajnym. To jest miejsce, gdzie też można zobaczyć podróżniczka, a nas przywitał srokosz, dzierzba srokosz. Bardzo fajny ptaszek, poluje sobie z drutów tutaj i, i szuka jakiejś ofiary. Srokosz to jest ptak, który potrafi polować na inne ptaki, nie ma z tym problemów. Zimuje u nas ta dzierzba, w odróżnieniu od gąsiorka, który odlatuje. I potrafi rzeczywiście zapolować nawet na zięby, czy sikory, e, gryzonie. I tak jak wszystkie inne dzierzby, nakłuwa swoje ofiary na ciernie gdzieś w krzakach. Yy, robi sobie po prostu w ten sposób zapasy, ale też potrafi sobie za pomocą właśnie takich cierni rozdrabniać swoją ofiarę, żeby ją sobie zjeść. Więc taki oto był ptaszek, a tu przed nami już pierwsza wieża widokowa. Jest ostrzeżenie, że uwaga, śliskie, śliskie schody. Idziemy zobaczyć. O, zaczyna się kładka. Tak to wygląda potem. A my teraz idziemy do, na wieżę do góry. Tutaj możemy sobie obserwować różne szuwary trzcinowe z wierzbami. To jest takie siedlisko i rokitniczki, i trzcinniczka, potrzosa, łozówki. E, oczywiście jest to też dobre miejsce dla podróżniczka. I tu podróżniczka już kiedyś widziałem, jak tutaj byłem w roku dwa tysiące dwudziestym, ale nie z wieży widokowej, tylko kawałek dalej taki pomost jest nad oczkiem wodnym i, i tam podróżniczek sobie był i śpiewał. Nawet udało się wtedy mu zrobić zdjęcie. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy. E, widać też bunkry w tym miejscu dla, dla tych, którzy interesują się historią. To też jest bardzo fajne miejsce, żeby sobie tutaj to odwiedzić.
Słychać potrzosy, żaby i słychać też remizy gdzieś tutaj. Może gdzieś tutaj wisi gniazdo remiza, ale yy, ciężko będzie namierzyć w tym wietrze. W każdym razie słychać remiza też. Słychać oczywiście słowika szarego. Podróżniczek już nie śpiewa o tej porze. Chociaż zdarza się, o, i odezwała się teraz yy, kokoszka też yy, z, z tego stawku tutaj. Więc kokoszka tutaj też jest. No jest tu cały taki zestaw ptaków bagienno-szuwarowych. Tam coś leci. I teraz tak, jak się z tym, jak z tym się ogarnąć? Tam leci bocian, ale biały. Czarnego bociana na Biebrzy jeszcze nie widziałem, a są tutaj oczywiście bociany czarne. No i nie mamy coś szczęścia do orlików. Przy tym wietrze, no mogą nie chcieć latać. Czasami drapole lubią latać w wietrzystą pogodę, ale bez przesady. Dzisiaj naprawdę daje czadu ten wiatr. Wszechobecne piecuszki. Fajne miejsce, bardzo mi się podoba ta kładka. Widać, że już trochę wymaga remontu w niektórych miejscach. O, piecuszek tuż nad głową. Yy, trochę bardziej pokrzywiona jest niż wtedy, kiedy byłem tutaj cztery lata temu. Ale i tak dalej się wygodnie tutaj idzie. Bardzo wygodny, prosty szlak. Jak ktoś nie lubi chodzić po błocie, po wodzie, to, to, to jest taki prosty szlak, gdzie można naprawdę spędzić fajnie czas. I najlepiej być tu oczywiście rano, o świcie. My zdecydowaliśmy się, że dzisiaj Biały Grąd będzie tym świtowym szlakiem. Tutaj jesteśmy już po godzinie dziesiątej, więc aktywność ptaków śpiewowa jest, głosowa jest już znacznie mniejsza. Ale i tak bardzo fajnie się tutaj zwiedza. O, bobry tutaj mają być według tablicy. I rzeczywiście widać, że pościnane są wierzby przez bobra. Śpiewa też pierwiosnek, takie cilp, calp, cilp, calp, cilp, calp. Nawet udało mi się jakieś zdjęcie nie najlepsze zrobić, ale pierwiosnek też tutaj jest. To fajnie, bo zazwyczaj trafialiśmy tutaj piecuszki, ale jest pierwiosnek bardzo do niego, do piecuszka podobny, ale śpiewa zupełnie inaczej. Właśnie cilp, calp, cilp, calp, cilp, calp. Na pewno słychać. Przemieszczając się powolutku po kładce zawsze warto być czujnym, bo a nuż widelec coś wyskoczy w tych krzakach. Przez chwilę widziałem słowika, ale zdjęcie jest słabe, choć widać, że to jest słowik. Natomiast przed chwilą wyskoczyła mi tutaj para raniuszków. Eee, a raniuszka widok zawsze cieszy. I w tym samym czasie, kiedy akurat próbowałem filmować raniuszki, tu gdzieś z głębi, z szuwarów, gdzieś za tych krzaków odzywał się wodnik głosem kontaktowym, takim nie takim piskliwym. No wodnika nagranego jeszcze nie mam porządnie, ale co odwlecze, to nie uciecze.
Dzisiaj próbowałem nagrywać na Białym Grądzie wodnika. Jak to się udało, nie wiem, bo straszny wiatr był i tak naprawdę dopiero będę odsłuchiwał to wieczorkiem na spokojnie przy laptopie. No i śpiew podróżniczek bardzo blisko kładki. Po cichutku się zbliżymy, może się uda go zobaczyć. Udało zrobić fotkę podróżniczkowi. Nie jest najlepsza, bo ptak nie zawsze będzie tak się ustawiał pięknie, no ale i tak super. Bardzo się cieszę z tego spotkania. Na Pomorzu podróżniczki spotyka się bardzo rzadko. Właśnie nas minęła wycieczka młodych ludzi, którą serdecznie pozdrawiam, a w szczególności pozdrawiam panią przewodniczkę, która mnie rozpoznała z internetów i zrobiła mi tutaj reklamę pośród młodych ludzi. Bardzo dziękuję. Młodych ludzi mało ogląda Ptasią Strefę. Może kilka osób przybędzie. Pozdrawiam serdecznie. No i dotarliśmy do końca kładki. Słychać tutaj już tutaj trasę szybkiego ruchu, widać samochody, hałas. Yy, ale nie idziemy pętlą, bo normalnie tu można chodzić pętlę na tym szlaku. Po prostu wrócimy tą samą drogą sobie i, i tyle. Więc yy, bardzo fajna trasa, prosta, króciutka, ale super, zwłaszcza rano, jak ktoś chce się uczyć głosów ptaków, to jest to eleganckie miejsce, bo sporo tu ptaków różnych śpiewa. Drozd śpiewak był, był podróżniczek, były ptaki typowe dla szuwarów i bagien, e, chruściele jakieś też się odzywały, bo była kokoszka, był e, wodnik. Zatem bardzo fajne miejsce, gdzie można coś ciekawego posłuchać. E, można też zobaczyć, jest kilka miejsc, gdzie e, jest widok zrobiony na, na bagno, na szuwary, że można coś ciekawego zobaczyć, nie same krzaki dookoła, więc bardzo fajna, króciutka ścieżka, ale warto ją właśnie przechodzić powolutku, po, pomaluteńku i sobie tutaj oglądać. Bardzo wygodnie się to robi. I jeśli chodzi o dzisiejszy dzień z Biebrzańskiego Parku Narodowego, to by było na tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!